Cześć Lara, bardzo miło widzieć cię tu na imprezie, tutaj tej pięknej. Nie wymawiam tej nazwy, bo zawsze się mylę. Może ty powiesz?
Nie wiem, no Kalcedonia.
<laughs> Chyba tak. Ty nie chodzisz byle gdzie. Co cię skłoniło, żeby tu przyjść?
Wiesz co, no to jest marka, która ma bardzo dużo fantazji, dużo kobiecości, ale też mam wrażenie, że podejście do noszenia rajstop, powiedzmy tak w uproszczeniu, bo wiadomo, że marka ma trochę więcej do zaoferowania, stały się super elementem mody. Więc a to jest taka zabawa, którą ja lubię. Mimo że bardzo lubię mieć gołe nogi, no to jak coś pasuje do looku, to jest ekstra.
Dziś mamy też Andrzejki. Jak ty masz stosunek do wróżb, do wróżek, do jasnowidzów? Jak ty na to patrzysz?
Ja uważam, że super. Cokolwiek powoduje, że mamy większą ochotę do życia. Jeśli ktoś nam da nadzieję jakąś, to jest dobrze. No ja uważam, że każdy musi mieć swoje wyważenie, ale jeśli człowiek szuka tej nadziei i szuka prawd alternatywnych, to jeśli tego potrzebuje, to spoko.
A jak często ty witasz u wróżki? I czy w ogóle witasz?
Wróżki może nie, ale zdarzały mi się różne tego rodzaju wizyty.
Mhm.
I też mi pomogły bardzo, więc każdemu jego porno.
A nie wydaje ci się, że to jest ściema i to jest taka trochę psychologia, żeby powiedzieć coś dobrego i później człowiek sobie to afirmuje? Że niektórzy tak twierdzą, tak to działa.
Słuchaj, na pewno są tacy wróżowie, czy wróżki, czy obojętnie ktokolwiek inny podobnej klasyfikacji, którzy oszukują i są hochsztaplerami. Oczywiście, bo to są wspaniałe pieniądze na pewno. Ale no nie wolno odbierać wszystkim jednak. Wydaje mi się, że są ludzie, w sensie znam sama ludzi, którzy w ogóle się tym nie zajmują, a mają sny prorocze i mówię, no nie czerpią z tego żadnych korzyści, bo to są po prostu jacyś moi znajomi.
Mhm.
Więc to znaczy, że jest to możliwe, więc jeśli ludzie mają takie predyspozycje, no to nic dziwnego, że niektórzy korzystają z tego po to, żeby pomagać innym, czy zarabiać pieniądze. Dla mnie, jeśli to może komuś pomóc, nawet gdyby to miało być kłamstwo, ale przez tą afirmację poczujesz się lepiej, może posuniesz swoje życie w jakimś lepszym kierunku.
Mhm.
Dawanie ludziom nadziei to jest zawsze fajna rzecz.
A jak ty idziesz do tej osoby, o której mówiłaś, to czego tam szukasz? Wsparcia, informacji czy wskazówki?
Wiesz co? Na pewno nie szukam informacji o przyszłości, bo to jest zbyteczne, uważam. Bardziej chyba takiego rozeznania w sytuacji bieżącej.
Okej, dobra, to już kończmy ten temat magiczny. Są też takie magiczne kryształy, magiczne symbole. Masz coś takiego? Wierzysz w to, że na przykład jak będziesz nosiła jakiś tam kamień, to on cię wyleczy?
Znaczy nie wiem, czy aż tak, natomiast wierzę w moc Różnych przedmiotów, no kamienie, kryształy mają różną swoją siłę. I tak. I wiecie co, i to jest tak, że niezależnie od tego, na ile to jest prawda sprawdzona naukowo, czy nie, po prostu fajnie jest w coś wierzyć. Każdy ma swoją magię i trzeba żyć z odrobiną magii.
Oczywiście, że tak, tu postawmy kropkę, niech ta magia zostanie trochę twoją tajemnicą. W internecie od kilku tygodni już się rozpisuje o cateringu wigilijnym twojej mamy, że on jest bardzo drogi. Jak myślisz, z czego te ceny wynikają?
Zacznijmy od inflacji.
Mhm.
No i to jest taka główna rzecz, ale nie no, zawsze po prostu my korzystamy ze składników super jakości. Więc tak jakby no to jest podstawa do tego, żeby to kosztowało tyle, a nie mniej. Też, no ja cały czas mówię, że ani ja, ani mama nie jesteśmy zaborcze na wiedzę w żaden sposób. Wszystkimi przepisami się dzielimy, więc jeśli ktoś uważa, że jest to za drogo, to może to sobie zrobić sam. Natomiast jeśli ktoś nie ma czasu, umiejętności, no to w razie czego, no my jesteśmy po to, żeby po prostu też pomóc tym, którzy są zapracowani. No to w razie czego mogą zamówić.
Wiele osób zastanawia się, czy nazwisko też jest wliczone w cenę.
No na pewno, oczywiście, bo ona nie po to pracowała na swoją markę tyle lat, żeby kasować tyle samo, co ludzie, którzy dopiero zaczynają. To wiadomo.
Podoba mi się twoja odpowiedź, bo jest bardzo szczera i bezpośrednia, bo niektórzy mówili nie, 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 chodzi tylko o produkty.
Nie no, produkty tak, ale no tak jakby to wszystko, jej rozwój, jej praca rok po roku, to jest gigantyczna inwestycja, tak jak ludzie idą na studia i się uczą i potem po to, żeby potem dostać dyplom i płacić więcej pieniędzy, ona też utrzymuje się na rynku bardzo długo, to też ją kosztuje dużo nerwów, dużo zdrowia i dzięki temu zarobiła sobie nazwisko, które jest w tej chwili marką i daje jej tytuł do tego, żeby brać wyższe ceny, tak.
Lara, jak oceniasz wolność słowa w Polsce? Zmieniając temat na zupełnie inny.
To znaczy, czy jest, czy o co pytasz?
No, czy istnieje coś takiego jak wolność słowa w Polsce? Bo niektórzy mają pewnego rodzaju wątpliwości co do tego, czy ta wolność słowa istnieje. A jak ty to oceniasz?
Wiesz co, no zależy na jakim medium. Bo no wiemy, że są media, które mają przede wszystkim cenzurę i tam żadne słowo nie dociera, już nie mówimy o wolności, tam po prostu się nie można przebić z jakimkolwiek słowem. Teoretycznie jest.
Mhm.
Uważam, że no internet tutaj wygrywa. Internet daje nam totalną możliwość dostania się do szerszych kręgów. Przykre jest to, że jednak ze względu na algorytmy cały czas dostajemy się do ludzi, którzy myślą tak samo jak my, a ciężko jest się przebić do tych, którzy myślą zupełnie inaczej, bo ci, co myślą zupełnie inaczej, dostają treści podobne do ich Upodobań, no tak to jest. No na tym polega trochę kółeczko wzajemnej adoracji w kręgach informacyjnych.
A ile razy w tym roku bałaś się coś powiedzieć? I czy w ogóle masz coś takiego jak strach przed wypowiedzeniem swojego zdania?
Wiesz co, nie. Ja generalnie raczej mówię wszystko, co mam na myśli. Nawet w złości nie mówię rzeczy, których nie mam na myśli, nie wiem, po to, żeby komuś było przykro, czy żeby kogoś, nie wiem, wdeptało w podłogę, czy jak to się mówi. Natomiast ja lubię się zastanawiać na bieżąco z odpowiedziami, bo gdybyś mi zadał to same pytania jutro, to ja bym nie odpowiedziała identycznie, bo już, nie wiem, inaczej bym się wyspała, miałabym inną refleksję na ten temat, więc nie przywiązuję się do odpowiedzi, bo umysł człowieka się rozwija każdego dnia i sobie...
A siedzisz trochę na Twitterze?
Nie, kiedyś siedziałam na Twitterze, ale...
No dobra, to na Twitterze teraz trwa taka dyskusja o eutanazji. Nie wiem, czy ten temat jest tobie bliski, czy powinna być legalna, czy nielegalna.
Mhm.
I czy to jest w ogóle temat, w którym chciałabyś zabrać głos i się wypowiedzieć swoje myśli?
Wiesz co, no ja uważam, że jednak dochodzi do takiego punktu, że każdy powinien móc stanowić o sobie.
Mhm.
Tym bardziej oczywiście no, można założyć na to różne obostrzenia, żeby jednak rozróżnić eutanazję od samobójstwa. I jeśli jest to uwarunkowane chorobowo, to myślę, że jest to temat warty zastanowienia.
Dziękuję ci bardzo.
Bardzo proszę.